Witam na kanale Rebel Cars. Dzisiaj mamy Jeepa Gladiator Mojave. Okej, jazda Jeepem Mojave po autostradzie. Muszę wam powiedzieć, od razu widzę różnicę. Jest on zdecydowanie wygodniejszy niż, a, niż inne Jeepy. Przez to, że jest ten samochód dłuższy i szerszy troszeczkę, zawieszenie jest szersze, zdecydowanie wygodniej tu się jedzie niż normalnym Jeepem. A te amortyzatory Foxa są naprawdę dobre. Nadal jest to samochód, który ma z przodu most. Nie ma tutaj zawieszenia a, normalne jak w normalnym samochodzie, także nadal jest ten samochód taki troszeczkę luźny, trzeba go gonić po autostradzie. Jak najedziemy na dziurę, oczywiście wszystko się trzęsie, ale jest to zdecydowanie wygodniejsze niż, niż, niż w innych Jeepach. A jadę teraz na, na pustynię i przejedziemy się po pustyni i pokażę wam, jak, jak to wygląda. Czy ten samochód, a, tak jak to Jeep nazywa, jest, jest odpowiednim e, wojownikiem dla Raptora. Dobrze, wjechaliśmy na pustynię, naciskam guzik Off-road Plus i co to powoduje, że trakcja jest wyłączona. Mamy oczywiście napęd na cztery koła. Tutaj, jak widzicie, można wszystko sobie fajnie obejrzeć. Mamy cały tutaj schemat. Przełączamy i mamy zegary, oczywiście e, temperatura oleju, temperatura silnika, e, temperatura skrzyni biegów, bateria i tak dalej, ciśnienie oleju. Bardzo fajne informacje. Także jedziemy. E, muszę wam powiedzieć, że tu są naprawdę duże dziury. Nie, nie wiem, czy, czy to widzicie, ale piasek jest bardzo głęboki i dziury są bardzo, bardzo duże. A od razu muszę powiedzieć, że jest, jadę dużo szybciej niż normalnym Jeepem. E, jechałem tutaj, tutaj nieraz zwykłym Jeepem i praktycznie Nie byłbym w stanie rozpędzić Jeepa do połowy, co, co jadę teraz. Naprawdę jest, jest tu duża różnica przez to, że ten samochód jest szerszy i dłuższy, trzyma się drogi zdecydowanie lepiej niż normalny Jeep. Także tak jak, jak, jak Jeep mówił, Jeep Gladiator Mojave jest to samochód stworzony, aby jechać szybko po, po terenie, po pustyni. I ja zdecydowanie muszę powiedzieć, że jest to, jest to dużo lepszy Jeep na, na szybką jazdę. Myślę, że jest to bardzo fajna alternatywa dla tych, którzy potrzebują pick-upa, a chcą mieć samochód, którym można się pobawić na weekendy. Jest to nadal Jeep, jest to nadal samochód, który można rozebrać, zdjąć drzwi, zdjąć dach i mieć z nim naprawdę dużo, dużo radości z jazdy. A ma na tyle miejsca, że może to być idealny samochód także na wycieczki, na wypady weekendowe i tak dalej. Także zdecydowanie polecam. Myślę, że jest to, powiedziałbym, że chyba jest to mój ulubiony Jeep. Jakbym miał wybierać teraz i kupować Jeepa, chyba zdecydowałbym się właśnie na, na tego Jeepa, ponieważ a, ja, jest, jest taki fajny. Na tyle na dzisiaj, słuchajcie, jeżeli lubicie moje wideo, to zapraszam do oglądania.